Buongiorno.
Buongiorno! Pijemy sobie kawkę,
Espresso.
bowiem przeniesiemy się do stolicy pizzy, makaronu, kawy, lodów, zabytków i,
Apostolskiej.
i papieży.
Tak, stolicy apostolskiej.
Tak, czyli witamy Was w Rzymie.
No tak.
Watykan, Rzym. No.
Teoretycznie witamy Was, bo dzisiaj właśnie będziemy mówili o, o Rzymie, o wizycie księdza Franciszka Blachnickiego w Rzymie i o tym, co tam się wydarzyło. Natomiast musimy zrobić też podsumowanie w ostatnim odcinku.
Tak, ostatnio mówiliśmy sobie o różnych przeciwnościach, których doświadczał ksiądz Blachnicki i o tym, że nie był przywiązany do dzieła.
I to nas zachęcało do tego, żebyśmy my również nie byli przywiązani do swojego dzieła życia. I żeby nie przedłużać, nie zabierać czasu antenowego, to czołóweczka.
No dobrze, więc jesteśmy, księże Andrzeju, jesteśmy w Rzymie.
W Rzymie.
Ym, mamy rok tysiąc...
Chociaż tu zimno.
Tak, mamy rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy.
Za oknem.
Rok przełomowy.
Tak, wtedy to, tak jak pamiętamy, tak jak to już zostało wspomniane, Ojcem Świętym zostaje niejaki Karol Wojtyna, Wojtyła. I on był, słuchajcie, Polakiem. Niewiarygodna wiadomość. Biskupem krakowskim. I mówiliśmy kilka odcinków wcześniej o tej wielkiej przyjaźni pomiędzy Franciszkiem Blachnickim a Karolem Wojtyłą, która zupełnie przez przypadek powstała, bo
Mhm. Mhm. Przez lody w Krakowie, po lody w Rzymie.
po lody w Rzymie, dosłownie. I yy, ksiądz Blachnicki pojechał na inaugurację pontyfikatu Ojca Świętego i tam usłyszał bardzo znaczące zdanie. Było to dokładnie dwudziestego trzeciego października siedemdziesiątego ósmego roku. Zdanie, które Ojciec Święty skierował dla Polaków po raz pierwszy jako papież. Może nie jak po raz pierwszy jako papież, albo pewnie skierował jakieś wcześniej, ale jako już zainaugurowany papież powiedział, że trzeba przeciwstawiać się wszystkiego, co uwłacza ludzkiej godności.
Mhm.
I wtedy już, słysząc ksiądz Blachnicki to zdanie, już sobie myśli krucjata wyzwolenia człowieka, jako dzieło, które będzie przeciwstawiało się ludzkiej yy, niegodności związanej właśnie z uzależnieniem od alkoholu i wyzwalało w ten sposób
Czyli przeciwko temu wszystkiemu, co zniewala, by człowieka prowadzić ku wolności.
ku wolności. Jako ta forma postu yy, i oddania właśnie w modlitwie wszystkich, którzy są w niewoli alkoholowej, ale nie tylko niewoli alkoholowej, bo każdej niewoli.
Mhm.
Yy, natomiast też pod koniec października Ksiądz Blachnicki był na audiencji generalnej i tak sobie myślał w głowie, że fajnie by było chociaż zamienić zdanie z Ojcem Świętym. No i coś niewiarygodnego, bo Ojciec Święty wychodzi w auli Pawła szóstego, patrzy w tłumie, ksiądz Blachnicki i zaczyna krzyczeć: ojcze, pro, księże profesorze, księże profesorze. Kiedy ksiądz profesor, właśnie Blachnicki, bo tak go nazywał, podszedł do Ojca Świętego, to powiedział właśnie takie zaproszenie: zapraszam dzisiaj księdza profesora na kolację. No i co pojawiło się w, w głowie księdza Blachnickiego?
No ja bym powiedział, idę, jak najbardziej.
I ksiądz Blachnicki poszedł na kolację z Ojcem Świętym i tam y, też niezwykłe zaproszenie, bo Ojciec Święty powiedział do księdza Blachnickiego: nie wyobrażam sobie, żeby tutaj w Rzymie w wakacje nie było oaz. I znowuż ksiądz Blachnicki sobie pomyślał, no nie będziemy robili pierwszego i drugiego stopnia i nawet trzeciego, który do tej pory był robiony, tylko zrobimy coś innego, nowego. I powstała wizja rekolekcji opartych na zwiedzaniu rzymskich kościołów. I to jest właśnie obecny trzeci stopień Oazy Nowego Życia, która się odbyła w siedemdziesiątym dziewiątym roku. I to też to by nie było zaproszenie takie powiedziane kurtuazyjnie, no fajnie by było, jakby była oaza.
Mhm.
Tylko dosłownie Ojciec Święty przez Stanisława Dziwisza, wtedy tylko księdza, albo aż, przez swojego sekretarza tak się dowiadywał po prostu, czy jest coś robione w kierunku, żeby były oazy w Rzymie.
Czyli rzeczywiście tym się interesował. Że to nie, że to nie było właśnie, tak jak mówisz, taka, taka, taka no, notka dyplomatyczna przy kolacji, tylko rzeczywiście mm, wielkie pragnienie Ojca Świętego, by, by taka oaza się odbyła.
Zdecydowanie. No i się odbyła.
Oaza, której doświadczenie miał zresztą, prawda? Z czasów krakowskich.
I się odbyła. I cóż, no, pozdrawiamy wszystkich oazowiczów, którzy byli wtedy na, w siedemdziesiątym dziewiątym roku na takiej pierwszej oazie. No ale no, trzeba sobie wyobrazić ten niezwykły klimat trzeciego stopnia w Rzymie, kiedy Polacy jeszcze tak tłumnie nie przyjeżdżali do Rzymu na zwiedzanie albo do Ojca Świętego, to oni tam, jak wspominają, byli witani jak królowie w tej, w tej, w tej stolicy apostolskiej.
Mhm.
I tak samo Ojciec Święty, który do nich po prostu przychodził na, na pogodny wieczór, na ognisko.
Znaczy w ogóle sam wyjazd nie musiał być już pewnie czymś bardzo takim egzotycznym, bo raczej to były takie czasy, kiedy ludzie no tak no nie podróżowali, czy bynajmniej nie było to takie łatwe jak dzisiaj.
I możliwe, no. No i kwestia też finansowa, bo zupełnie inny przelicznik tych pieniędzy złotych na tam wtedy liry.
Znaczy no wyjazd zupełnie do innego świata, nie? Tu z bloku komunistycznego jednak do państwa mm, <laughs> turystycznego, ale też takiego no demokratycznego.
Mhm. No.
Trochę się rozmarzyliśmy pewnie o egzotycznych podróżach, która wtedy te rekolekcje taką była podróżą. Natomiast pytanie, czego nas uczy? Czego nas uczy ta postawa ojca Blachnickiego?
Mhm. Znaczy ja myślę, że uczy nas ym, otwartości y, na słuchanie tego, y, co też Pan Bóg nam mówi y, przez ludzi, a w szczególny sposób powiem Ci, że y, Bóg, który mówi do nas też przez y, Kościół, który rozumiemy jako Kościół hierarchiczny.
No.
Bo to jest czasami tak, że mamy taki jakiś problem dzisiaj pewnie też współcze- współcześnie, w ogóle by mieć kogoś, kto jest dla nas autorytetem. A bynajmniej dla nas katolików na pewno autorytetem zawsze powinien być Ojciec Święty, prawda? Czy on jest z Polski, czy on jest z Niemiec, czy on jest z, z Argentyny, ale jest głową Kościoła tą tutaj na ziemi. Więc na pewno ksiądz Blachnicki y, był człowiekiem, który umiał słuchać i też y, w tym, co mówił papież, widział w jego głosie autorytet, ale że przez niego też przemawia Chrystus.
Mhm. Dokładnie i pewnie ciekawe, czy, czy Ojciec Święty, mówiąc jedno zdanie albo drugie zdanie, myślał o tych wielkich dziełach, które powstaną, czyli o krucjacie wyzwolenia człowieka i oazie rzymskiej trzeciego stopnia, która nadal się odbywa, na którą serdecznie też zapraszamy. Czy myślał, że coś takiego powstanie na podstawie tych dwóch wypowiedzi jego, która jedna oficjalna, a druga zupełnie spontaniczna? Czy miał takie, takie, taką świadomość? Pewnie nie miał. Natomiast widzimy, jak Pan Bóg działa.
Mhm.
Rzuca to słowo, ziarno słowa i są ludzie, którzy po prostu są tym podatnym gruntem i przyjmują to słowo i wydają piękne owoce. I tego pewnie nas uczy ksiądz Blachnicki, tego wsłuchania się też w głos Kościoła, w znaki czasu i w innych ludzi.
Mhm. Więc uszy, oczy, znaczy oczy otwarte, uszy wymyte, gotowe do słuchania, a ręce chętne pracy.
I zdezynfekowane od kowida.
Tak jest. Więc moi drodzy, dziękujemy Wam za dzisiaj. Trzymajcie się
I do zobaczenia niebawem.
i do zobaczenia.